I moim gościem jest ojciec Stanisław Tasiemski, który już tydzień temu mówił o beatyfikacji, która tydzień temu miała miejsce w Poznaniu i że dzisiaj będzie kolejna beatyfikacja w Polsce sióstr Katarzynek. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Tym razem mamy beatyfikację sióstr Katarzynek, sióstr, które na Warmii zostały zabite przez żołnierzy radzieckich i to jest beatyfikacja, która już przed inauguracją pontyfikatu i nawet przed wyborem Leona czternastego była planowana, tylko że papież Franciszek zmarł, prawda?
Tak, ale tutaj trzeba, oczywiście to jest, to było tutaj pewne zawieszenie, ponieważ nie wiedzieliśmy, ale Ojciec Święty Leon czternasty podjął decyzję, że to, co było planowane, jest, wchodzi w rachubę. Teraz jedyne z takich wydarzeń, które interesują pewnie wszystkich, to jest kanonizacja Carlo Acutisa. Natomiast dzisiejsza beatyfikacja w Braniewie jest wyjątkowa, ponieważ po raz pierwszy taka uroczystość odbywa się właśnie na terenie Warmii, po raz pierwszy w dziejach. Po drugie, siostry, które zostały, które zginęły przed osiemdziesięciu laty, w czterdziestym piątym roku, to były siostry w dużej mierze pochodzenia, może w większości nawet pochodzenia niemieckiego, tak jak Warmia, która no, uległa też dość znacznej germanizacji, chociaż każda z nich jest inna. Wiemy, że w gruncie rzeczy chodzi o piętnaście sióstr, które będą beatyfikowane z imienia i nazwiska, ale one są pewnym symbolem. Trochę podobnie jak stu ośmiu męczenników błogosławionych z okresu drugiej wojny światowej. To jest tylko reprezentacja pewnej grupy świętych. My tutaj mówimy o męczeństwie, ponieważ siostry oddały życie, często ratując, czy starając się uratować osoby brutalnie atakowane, gwałcone, bo to były takie też scenariusze czegoś zupełnie potwornego, niesamowitych zbrodni, które nam się nie mieszczą w głowie, których dopuścili się sołdaci armii sowieckiej. No, traktowali ten teren jako Niemcy i uważali, że wszystko mogą. Pewnie odpowiedzialność jest potworna. I tutaj trzeba powiedzieć, że stosunkowo rzadko Kościół wynosił na ołtarze ofiary przemocy sowieckiej.
brutalności komunizmu. Ja mam na myśli także i proces, który gdzieś tam toczy się tych, którzy zostali zamordowani wcześniej, po rewolucji bolszewickiej, chociażby taka wspaniała postać księdza prałata Budkiewicza, który został metodą katyńską rozstrzelany w tył głowy, biskup Jan Cieplak przecież. Jeden z procesów beatyfikacji, która się nie odbyła, dotyczy pochodzącego z Niemiec administratora apostolskiego Estonii, biskupa Edwarda Profitlicha, arcybiskupa Edwarda Profitlicha, jezuity, który co prawda nie zginął w łagrach, ale zmarł na skutek cierpień, które, które odniósł. Czyli tutaj mamy też i świadomość tego, że Kościół wbrew poprawności politycznej pamięta o tych wszystkich, którzy oddali swoje życie za wiarę. To jest też bardzo istotny element w relacjach między Kościołem polskim a niemieckim. Tę sprawę prowadziła archidiecezja warmińska, a więc dlatego też cała uroczystość odbywa się w Braniewie, chociaż dom generalny sióstr Katarzynek, które mają takie warmińskie korzenie, po wojnie znajdował się w Niemczech, a obecnie znajduje się w Rzymie. Ale to pokazuje, że wiara przekracza granice narodowościowe i że my myślimy nie tylko o tych, którzy, którymi wiążą nas więzy krwi, ale myślimy szerzej właśnie w kategoriach Kościoła powszechnego. I także to jest jakieś bardzo niezwykłe wydarzenie, jeżeli chodzi o beatyfikację.
Przed tygodniem miała miejsce beatyfikacja księdza Stanisława Streicha, który być może też został zabity pod wpływem tego, co było komunistyczną partią Polski, ale, ale mówi się też, że być może N K W D miało.
No tak, wręcz, wręcz, no przecież przede wszystkim przez komunistę, aktywistę komunistycznego, któremu bardzo nie podobała się praca księdza Streicha z robotnikami, właśnie taka wkorzeniejąca wiara. Zresztą Wielkopolska miała taką bardzo piękną tradycję pracy społecznej i ksiądz, błogosławiony ksiądz Stanisław Streich właśnie był tym działaczem komunist-, działaczem, był I błogosławiony ksiądz Stanisław Streich był tym, który po prostu krzewił naukę społeczną Kościoła. Ale tutaj musimy też przypomnieć dwóch misjonarzy franciszkanów konwentualnych, którzy zginęli zabici przez Świetlicy Szlak, czyli maoistowską partyzantkę w Peru, właśnie dlatego, że praca ewangelizacyjna wydawała się tym aktywistom lewicowym czymś nie do przyjęcia. To był ich sprzeciw wobec no, tego, co, co czynią, co czyni Kościół, co znaczy, że głosi Ewangelię. W tym sensie także Ewangelię społeczną.
To była beatyfikacja, która była bliska zapewne Leonowi czternastemu, teraz Leonowi czternastemu, a wcześniej kardynałowi Prevostowi, dlatego że właśnie on też pracował w Peru i było to na pewno wydarzenie, w którym brał udział. A dzisiaj ta sama osoba, czyli wcześniej biskup Prevost, później kardynał Prevost, a teraz Leon czternasty, objął już też oficjalnie swoją katedrę, prawda?
Tak, i przyjął taki hołd od burmistrza Rzymu, zresztą lewicowego burmistrza Rzymu. Przyznał, że czuje się Rzymianinem. Trochę powtórzył te słowa, które znamy, słowa Kennedy'ego spod muru berlińskiego, który mówił, że jest Berlińczykiem. Tutaj inny Amerykanin, Amerykanin w Rzymie powiada, że jest Rzymianinem. Papież jest w końcu biskupem Rzymu. No a poza tym też jest biskupem właśnie w tym sensie katedra Świętego Jana na Lateranie jest katedrą biskupa Rzymu i dlatego też objął, jak to się ładnie mówi, tę właśnie bazylikę. Był też i w Bazylice Santa Maria Maggiore i także modlił się przy grobie swojego poprzednika, papieża Franciszka. Oczywiście powierzył także swój pontyfikat Matce Bożej Salus Populi Romani, czyli patronce tej, która ochrania Rzym, ta, która jest, tak jak to robił papież Franciszek. Matce Bożej powierzył swój pontyfikat i to wszystko, co zechce podjąć, a jak wiemy, zamierza także jeździć po świecie, zamierza także pewnie jakieś plany ma, jeszcze trochę się przygląda. My też często w Katolickiej Agencji Informacyjnej publikujemy różne wypowiedzi, wywiady różnych kardynałów.
czy osób znających Ojca Świętego, którzy mówią o tym, co się działo, jakie, jakie wydarzenia, co ich ujęło. No, ufamy, że także to będzie takie bardzo istotne, że Ojciec Święty liczy na wsparcie modlitewne całego Kościoła. To nie ulega wątpliwości. Jego pragnienie dążenia do jedności jest bardzo wyraźne i Kościół tego na pewno potrzebuje.
Ojciec już tłumaczył mi i słuchaczom, ale może nie wszyscy pamiętają, że katedra, zresztą tak samo jak Bazylika Matki Boskiej Większej, jest poza Watykanem i ze względu na uwarunkowania polityczne to jest to sytuacja trochę taka, że papież kiedyś po prostu był tym, który był biskupem Rzymu, ale, ale katedra była troszeczkę w innym miejscu niż, niż miejsce, gdzie...
Nie, była po prostu w Rzymie, a, a Rzym od siedemset, teraz już nie wiem, w każdym razie od ósmego wieku to państwo papieskie do tysiąc osiemset siedemdziesiątego, a więc ponad tysiąc lat.
Tak, ale poza Watykanem.
Natomiast jeżeli chodzi o Watykan, to nie jest tylko to, co się znajduje w obrębie murów, ale to są także różne obiekty, które mają status eksterytorialny. Taki status posiada właśnie Bazylika Świętego Jana na Lateranie, Bazylika Santa Maria Maggiore, Bazylika Świętego Pawła za murami, Pałac, jak to się mówi, Propaganda Fide, czyli Kongregacji Ewangelizacji Narodów przy Placu Hiszpańskim, czy kompleks budynków w pobliżu Bazyliki Matki Bożej na Zatybrzu, Piazza San Calisto, także tereny na Santa, Santa Maria di Galleria, to są nadajniki Radia Watykańskiego. Więc y, oczywiście Castel Gandolfo też jest y, częścią państwa watykańskiego i w tym sensie również ma status eksterytorialny. Ja tak mówię może y, niedokładnie, nieprecyzyjnie, bo pewnie gdyby tak patrzeć, y, ale też wszystkie dykasterie przy Via della Conciliazione, budynek dykasterii do spraw komunikacji, mają status eksterytorialny. Więc to jest troszkę może dziwne, dla kogoś, kto patrzy z zewnątrz, no ale jest się w mieście i często u wejścia jest tam na przykład żandarm w cywilu, który no, pilnuje, kto wchodzi, żeby nie było osób niepożądanych. To jest jednak teren innego państwa.
No a gdy chodzi o papieską Akademię Życia, to ona znajduje się w Rzymie czy na terenie Watykanu?
Siedzibę ma na pewno na terenie Watykanu, to jest, to jest normalne. Teraz pan redaktor zadał mi pytanie, ale znaczy dokładnie nie wiem, czy, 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 czy na Via della Conciliazione, czy w rejonie Piazza San Calisto, czyli nie wiem dokładnie w którym, w którym rejonie, natomiast no to pewne zmiany sprawiły, że, że też nastąpiło przemieszczenie różnych dykasterii i nie jestem tak do końca na bieżąco, więc proszę mi wybaczyć. Natomiast rzeczywiście jest to instytucja watykańska, więc ma też i status eksterytorialny.
Bo został nowy rektor mianowany przez papieża tej akademii.
To znaczy, tak, no jest prezydent nowy, przewodniczący tej akademii, ale też wiemy, że czyli dotychczasowy, ale to jest, to jest też jakoś normalnie traktowane, Francuz, czyli ten, który był dotychczas sekretarzem, został rektorem, więc to są pewne zmiany, które dopiero okaże się, w jaką stronę poprowadzą. Wokół Akademii, to znaczy to jest świadomość tego, że Ojciec Święty zresztą bardzo jasno nawiązuje do tradycyjnego nauczania Kościoła. Jutro spotyka się z rodzinami, z dziećmi, więc będzie też miał okazję zaprezentować to swoje stanowisko dotyczące rodzin. Warto się wsłuchać w jego przesłanie. I to jest wykładnik. To będzie także wykładnikiem dla Akademii Życia, także i dykasterii dla spraw świeckich, rodziny i, i, i życia. To są te instytucje jakoś powiązane ze sobą.